Pewne zoo nabyło samicę bardzo rzadkiego gatunku goryla. Po kilku tygodniach gorylica zaczyna sprawiać poważne problemy. Po badaniu weterynarz stwierdza, że zwierzę ma ruje. Co gorsza, nie mają samca do pary. Kiedy zastanawiali się nad rozwiązaniem, zauważyli Cześka, pracownika odpowiedzialnego za sprzątanie klatek. Krążą plotki, że Czesiek jest wyjątkowo utalentowany, jeśli chodzi o zadowalanie kobiet, choć inteligencją nie grzeszy. Kierownik zoo wpada na pomysł, wzywa pracownika i proponuje.
Tak więc, jakby to ująć, czy przelecisz gorylicę za 1000 złotych?
Pracownik wykazuje zainteresowanie, ale mówi, że musi się dobrze zastanowić. Następnego dnia ogłasza.
Zgadzam się, ale pod trzema warunkami. Po pierwsze, żadnego całowania. Po drugie, nie chcę mieć nic wspólnego z ewentualnym potomstwem.
Administracja zoo szybko zgadza się na te warunki i pytają, jaki jest trzeci.
Cóż, dajcie mi jeszcze tydzień, żebym zebrał te 1000 złotych.